Alleluia Ministries International przedstawia proroczy moment z Alphem Lukau.
Jesus.
Jezu,
Jesus. Blessed you are.
błogosławieństwo spoczywa na Tobie.
Yes, son, where are you from?
Skąd jesteś, synu?
From Norway.
Z Norwegii?
Please stand up.
Wstań, proszę.
From Norway.
Z Norwegii.
From Norway.
Yes, sir.
Tak.
Are you happy to be here?
Jesteś szczęśliwy, że tu jesteś?
Yes, this is my place.
Tak. To jest moje miejsce.
Is this your place?
Yes.
To jest twoje miejsce. Tak.
Hallelujah.
Where's your wife?
Gdzie jest twoja żona?
This is my wife.
Please stand up.
To jest moja żona. Wstań, proszę.
Do you want children together?
Chcecie mieć razem dzieci?
Do you want children?
Więcej dzieci?
More children or just no more blessings?
Czy może nie chcecie więcej błogosławieństw?
What do you want?
Czego pragniecie?
We have lost children, but we haven't been able to get children.
Straciliśmy dzieci. Nie mogliśmy ich mieć.
Say it again.
Powtórz.
You've lost children.
Utraciliście dzieci?
Say it.
Powtórz to.
You are in the anointing that you claim.
Znajdujesz się w namaszczeniu, które przywołujesz, mówiąc, to jest moje miejsce.
You say, this is my place. And today God is answering.
Dziś Bóg odpowiada na tę prośbę.
This is your wife.
To twoja żona.
A question. Do you want children? You want just no more blessing?
Pytanie, chcecie dzieci, czy już nie pragniecie żadnych błogosławieństw?
I want children.
Tak, chcę dzieci.
You want children?
Chcesz mieć dzieci? Tak.
All right.
W porządku.
What is on you is sweet.
To, co znajduje się nad tobą, jest słodkie.
What is on you is sweet.
To, co znajduje się nad tobą, jest słodkie.
Come, come. The two of you come.
Podejdźcie.
Do you know them?
Oboje. Znasz ich? Tak, jesteśmy z Norwegii.
You're all from Norway.
Wszyscy jesteście z Norwegii. Tak. To jest mój pastor.
This is your pastor.
To jest twój pastor. Tak.
Come, come the
Glory to
Cała czwórka,
four of you.
Jesus.
podejdźcie.
Come here. La Toroboshia. Somebody say, I receive.
Niech ktoś powie, przyjmuję to.
I receive.
Say, it is mine.
It is mine.
Powiedzcie, to należy do mnie.
I receive it.
I receive it.
Przyjmuję to.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
In Jesus' name. Stretch your hands.
Shorobosea.
Wyciągnijcie ręce.
Come, come, come here.
Podejdźcie tu.
For some reason, I want to be here.
Z jakiegoś powodu chcę tu być.
You will serve God.
Będziesz służył Bogu.
But as I look at you, the grace of God is clearly on you.
Patrząc na ciebie, jasno widać, że łaska Boga spoczywa na tobie.
You and your wife
Będziecie razem z żoną służyli Bogu.
will serve God together. You're already into it, and it will be even more.
Już idziecie w tym kierunku. To będzie jeszcze mocniejsze.
But I ask you,
Ale pytam was,
In front of the entire world, do you want children?
Na oczach całego świata.
You say you want.
Czy chcecie dzieci? Powiedziałeś, że ty chcesz.
But I want you, before I pray, that you consult your wife.
Ale zanim się pomodlę, chcę, żebyś skonsultował to ze swoją żoną.
Are you in agreement?
Jesteście zgodni?
Do you want or you don't?
Chcecie czy nie chcecie?
I'm not even looking.
Nawet nie patrzę.
Somebody say, I receive.
Niech ktoś powie, przyjmuję to.
I receive what is mine.
Przyjmuję, co należy do mnie.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Are you in agreement?
Jesteście zgodni?
Indeed we are.
Tak, jesteśmy.
You are in agreement.
Jesteście zgodni. Tak.
You want children together?
Razem chcecie mieć dzieci.
All right.
It's only that he is 55 years old.
Tylko że Ia ma 55 lat.
Oh, don't worry.
Nie martw się.
This is AMI.
To jest AMI.
If two will agree
Jeśli dwoje będzie zgodnie prosić
and ask in my name, it shall be done.
w moim imieniu, otrzymają to.
God is mighty.
Bóg jest wielki.
God is glorious.
Bóg jest pełen chwały.
Are you sure you agree and you believe?
Jesteś pewny, że jesteście zgodni i wierzysz w to?
You believe?
Tak. A ty wierzysz w to? Tak.
It is sweet what is on you.
Namaszczenie, które jest na tobie, jest słodkie.
The grace of God that is on you is great.
Wielka łaska Boga spoczywa na tobie.
Pastor.
Pastorze!
He said, this is our pastor.
On powiedział, że to jest mój pastor.
I'm releasing the grace of God on you to lead the work of God with power.
Uwalniam łaskę Bożą nad tobą, by prowadzić działania Boże z mocą.
But first, come.
Ale w pierwszej kolejności podejdź.
Ma précieuse fille, qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que tu veux que le Seigneur fasse? All right. We believe God is able to do.
Wierzymy, że Bóg jest w stanie to uczynić.
Fais Seigneur, do it.
Panie, uczyń to.
Do. And bring us a testimony for your own glory.
Uczyń to i daj nam kolejne świadectwo ku Twojej chwale.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Stand here.
Stańcie tutaj.
Father, I pray.
Ojcze, modlę się.
Release your goodness and your glory.
Udziel swojej łaski i chwały.
Przyjmijcie to.
Serve God.
Służcie Bogu.
Pastor, come.
Pastorze, podejdź.
Serving God without power from now on is not your portion.
Od tej pory służenie Bogu bez mocy przestaje być Twoim udziałem.
The kind of power.
Taki rodzaj mocy.
Is there anybody who can translate?
Czy ktoś, kto może tłumaczyć?
Please do that.
Tak, proszę, zrób to.
Which language is it?
Jak nazywa się ten język? Tamilski.
Okay, Tamil.
Okej, tamilski.
Tamil is
Tamilski występuje na Sri Lance.
Sri Lanka.
Przyjechaliśmy z Norwegii, ale pochodzimy ze Sri Lanki.
All right.
W porządku.
So Sri Lanka, Norway, Tamil.
Sri Lanka, Norwegia, tamilski, tamilski, Tamil.
Tamil, Tamil. It's not India, it's Sri Lanka.
To nie jest w Indiach, tylko w Sri Lance. Tamilski występuje w Indiach i na Sri Lance.
How do you spell Tamil? How do you spell it?
Powiedziałeś tamilski.
T-A?
Jak się to pisze? T, A, M, I, L.
Just wanted you to say it.
Chciałem, abyś to powiedział.
You told him he will serve God from this day with the power of God.
Powiedziałeś mu, że od tego dnia będzie służył Bogu w Jego mocy? Słodkie namaszczenie.
Jesus' name, bring him up again.
W imieniu Jezusa podnieście go ponownie.
Receive it. Receive it.
Przyjmij to.
In the
In the name of Jesus.
W imieniu
name of Jesus.
May your spiritual eyes open.
Jezusa. Niech Twoje duchowe oczy zostaną otwarte.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Dziękujemy Ci, Panie.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
If you were blessed by this video, be sure to subscribe to our channel.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez to wideo, zasubskrybuj nasz kanał.
You can catch Pastor Alph Lukau on AMI TV on the Public Bouquet or on our live stream on AMITV.com.
Możesz śledzić pastora Alpha Lukau na powyższych mediach społecznościowych.
You can follow Pastor Alph Lukau on all social media platforms at Alph Lukau.